Siema, jestem Jasiek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. To w ogóle zmienię sobie te kolorki, mam brzydkie. Czekajcie. Chciałbym tak zrobić, żeby ten skinek inaczej to wyglądał. Ale niech już sobie taki będzie. No dobra, to zagramy, to dajcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. No dobra, to zagramy praktycznie najlepszy poziom gracza, czyli The Creator. Trzeba wpisać full, dlatego że to jest full wersja, taka jakby długa. Halo? Mam Wi-Fi? Mam. A, dlatego, że zaznaczony Extreme Demon. Zatestowałem taki poziom ostatnio. Halo? Czemu nie ma? A, to jest na, dobra, muszę dać, że nic nie było zaznaczone i jest. Mój rekord to 20%, ale ten poziom jest mega długi, więc 20% to całkiem sporo. Coś to ja mam sobie puszczoną muzyczkę, ale wy chyba jej nie słyszycie, dlatego że czasem dostałem problemy. W sensie takie, nie że mi YouTube dał prawo autorskie, ani nic. Ale i tak ja na razie zarabiając mam gdzie, że dostaję czasem prawo autorskie rozszerzenie. To chodzi tylko o zarabiania, ja mi daleko do zarabiania z yty. Dobra. Nieważne. Mega głupie skucie. Dobrze. Lecimy. I napiszcie w ogóle, czy chcecie więcej odcinków z tej gry, czyli Geometry Dash. Dobra. Jak coś, mogę też nagrać odcinek, że pokazuję wszystkie kody sekretne, że dostać nowe skiny i kolory, tak jak ten właśnie na przykład. Dobra. Teraz moment, którego muszę się nauczyć, bo jest mega trudny. Jak coś, ten poziom jest naprawdę mega trudny. Mega. I want to repeat. Na początku trzeba gdzieś tu lecieć. Potem dół, góra, dół. Dobra. Dobra, lecimy. Nie no, to jest źle, ale było już okej. Zaraz możemy zagrać w inny poziom. O, i w ogóle są poziomy na dwóch graczy, jakby nie w sensie, że na dwóch graczy, że sobie gracie online, tylko takie, że przy jednym ekranie po prostu po, powiedzmy, prawej stronie ekranu klika sobie druga osoba, a po lewej pierwsza. I są dwie jakby te dwa te kwadraciki. No i tak w ogóle to sobie tak z przyjacielem grałem. Może kiedyś to nagram z kimś.
Że sobie gramy. Bo ciekawe bardzo opcja. No dobra, już dosyć gadania, skupiam się na grze. Dobra, no nie wiem, jak tą monetkę zebrać do końca. Dobra. Teraz moment, którego muszę się nauczyć, bo jakby tym samolocikiem do końca nie wiem, jak się lata. Jakby wiem, tylko w sensie na tym poziomie nie wiem, gdzie lecieć dokładnie. Teraz stresuję się to, ale... Now I will delete you from this game. Lecimy. No nie no, teraz powinienem tam trochę niżej być, okej. Możecie też pisać, jakie odcinki chcecie, z jakiej gry albo z czego. Nie muszę tylko gry w końcu nagrywać. Mogę też czasem jakiegoś vloga nagrać albo unboxing. Dobra. Okej, nieważne, tego nie było. No dobra, teraz już ostatni raz ten poziom i jeszcze tam zagramy sobie może w jakieś zwykłe poziomy. A potem możemy pograć w jakieś poziomy takie od graczy losowe poziomy. Po prostu będę wpisywał, nie wiem. Nie wiem co. Nie wiem, dla niektórych youtuberów zrobili sporo poziomów, więc będę sobie wpisał. Dobra, to się skupiam na grze. <laughs> Dobra. O, mam tutaj mało miejsca w pamięci. Dobra, to lecimy tutaj. Powiedzmy, który poziom jest taki do przejścia w miarę. Myślę, że can't let go. Let go. Jak coś, to zaraz będę kończył ten odcinek. Ponieważ już trochę... Już trwa to jest 5 minut. Nic nie będę obcinał, więc trwa już 5 minut. Dokładnie 27 sekund w tej sekundzie. Teraz już 30. Dobra, lecimy. No, no, no. No, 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 no. Dobra. Też nie mam za dużo czasu, jak nagrywam, to jest już godzina po 19 i też będę już inne rzeczy do roboty. Nieważne. Wy możecie to sobie spędzić jak coś. Tego nie było. Dobra, to sobie dam powiedzmy dam sobie trzy ostatnie próby. 19:27, okej.
Cyk. Dobra. Ja cię, no co ja tam zrobię? Nie, no to jakby to się nie liczyło. Muszę dojść przynajmniej powiedzmy do tego momentu. Nieważne. Za ten kolec muszę dojść, że się liczyło, czyli teraz która druga czy trzecia próba? Dobra. Załóżmy, że druga chcę też nie chcę, że ten odcinek trwał 5 minut tylko. Albo też 6, no. Dobra, teraz już się liczy na pewno. Jak się. Dobra, ostatnia próba. Ostatnia próba. O teraz. Teraz będę siedział cicho, bo się skupiam. Dobra, skupienie takie giga, że ja. Piu.